Gdy filmujemy, jakość nie jest najważniejsza. Zdecydowanie ważniejszą rzeczą od jakości jest tak zwany cinematic look, czyli pokrótce filmowy wygląd filmu. Nawet gdy mamy najdroższy aparat na rynku, to bez wiedzy o cinematic looku nic ciekawego nie nagramy. Siemanko, witam Cię na kanale gef Productions, a dziś o tym, jak uzyskać cinematic look. Zapraszam. Otóż cinematic look, znany również pod nazwą film look, to coś, co powoduje, że filmy wyglądają kinowo lub filmowo. To raczej oczywiste, że jesteśmy w stanie dostrzec różnicę między filmem kinowym a filmem nagranym smartfonem ręką. No więc, co musimy zrobić, aby nasze wideo wyglądało kinowo? Zacznijmy od ustawienia klatek na sekundę w nagraniu. Jeżeli chciałbyś, aby Twoje wideo wyglądało filmowo, nagrywaj w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę. Jeżeli chciałbyś uzyskać zwolnione tempo w nagraniu, nagrywaj w pięćdziesięciu klatkach, bo dwukrotne spowolnienie pięćdziesięciu daje nam dwadzieścia pięć klatek, a dwadzieścia pięć klatek to standard dla cinematic looku. Proste, prawda? Przejdźmy do kolejnego ustawienia, czyli do czasu naświetlenia migawki w aparacie lub w kamerze. Tutaj tak szybko powiem, że czas naświetlania powinien wynosić dwukrotność klatek na sekundę. Na przykład, gdy nagrywamy w dwudziestu pięciu klatkach, to czas powinien wynosić jedną pięćdziesiątą. Analogicznie, kiedy filmujemy w pięćdziesięciu klatkach, to czas powinien wynosić jedna setna. I to już tyle o czasie naświetlenia. Przejdźmy teraz dalej do kolejnej rzeczy, jaką jest głębia w obrazie. A więc głębia to przede wszystkim rozmycie tła, a rozmycie tła to przede wszystkim przysłona. Wartość przysłony jest w obiektywach określana literą F. Im ta wartość przysłony niższa, tym obiektyw się bardziej otwiera, a rozmycie tła staje się bardziej intensywne. Przy obiektywach jasnych, czyli tych o małej ogniskowej, czyli jeden i cztery, jeden i osiem i tak dalej, tło się nam ładnie rozmyje, a przy tych z wyższą przysłoną, czyli z wyższym parametrem F, tło się nam mniej rozmyje, a głębia zostanie utracona. Tak generalnie to wybierajcie jak najjaśniejsze obiektywy, czyli te, które mają jak najniższą przysłonę, aby uzyskać jak największą głębię ostrości.
Kiedy oglądamy film kinowy, możemy zaobserwować, że prawie w każdej scenie jest użyte rozmyte tło, a my właśnie staramy się dążyć do takiego efektu kinowego, dlatego rozmywajmy tło. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o cinematic look, jest odpowiedni dźwięk. No bo zobaczcie sami, czy wolicie słuchać mnie z takiego mikrofonu wbudowanego w aparat, czy z takiego oto mikrofonu krawatowego. Możemy także skorzystać z mikrofonów kierunkowych. Owe mikrofony nazywają się kierunkowymi właśnie dlatego, że zbierają dźwięk tylko w jednym kierunku, w którym zostaną ustawione. YouTuberzy nawet często kładą mikrofony na górę naszego aparatu, ale przy filmach fabularnych raczej to nie obowiązuje. Gdy kręcimy dialog, na przykład w filmie krótkometrażowym, to możemy użyć takiego kijka. Na kiju umieścimy mikrofon na samym czubku oraz mikrofon umieścimy nad gadającą osobą bądź postaciami. Jednak kiedy kręcimy filmy na YouTube'a, używajmy takich oto mikrofonów krawatowych. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o uzyskanie film looku, jest dodanie kaszet na górze i na dole. Da to nam taki fajny, panoramiczny wygląd naszego filmu. W kinach taka taktyka jest naprawdę często stosowana. A teraz taki temat trochę z innej beczki, ale nadal dotyczy cinematic looku. Chodzi mi bowiem o color grading, czyli o odpowiednią kolorystykę w nagraniu. Teraz w kinach bardzo często filmy nagrywane są w tak zwanym płaskim profilu, na przykład w jakimś logu bądź w jakimś H L G, również innym płaskim profilu. Wszystko po to, aby w postprodukcji ten obrazek doszlifować i wydobyć z niego jeszcze więcej, aby stał on się piękniejszy. Te nowe bezlusterkowce czy kamery cyfrowe zawierają płaskie profile obrazu właśnie po to, aby uzyskać także większą rozpiętość tonalną, przez co jeszcze lepszą jakość uzyskamy. Teraz po lewej stronie ujęcie nagrane w logu, a po prawej stronie już takie pokolorowane. Ostatnią rzeczą jest stabilizacja filmu. Oczywiście w jakiejś tam scenie możemy używać roztrzęsionych ujęć, na przykład w trzęsieniu ziemi, bądź w jakiejś bójce czy aferze, przez co uzyskamy większą dynamikę w ujęciu. Ale przy dalekich czy spokojnych ujęciach warto jest stabilizować obraz, na przykład statywem, czy to na przykład z ręki, robiąc ujęcia panoramiczne, ale z użyciem paska od aparatu. I to już koniec tego filmu. Jeżeli doceniasz wkład włożony w materiał, daj lajka. Jeżeli nie, to dislajka. A ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia.